Narodowy Dzień Zwycięskiego Powstania Wielkopolskiego. Niech właśnie to święto wybrzmi dziś i po wsze czasy jak najgłośniej, bo to najbardziej znane ze zwycięskich, podkreślę, zwycięskich powstań narodowych. Nie ujmując niczego tym, którzy podejmowali walkę, mieli nadzieję, lecz przegrali, podjęli walkę przegraną, ale w słusznej sprawie. Walczyli o wolną i niepodległą Polskę w insurekcji kościuszkowskiej, w powstaniu listopadowym czy styczniowym, w powstaniu warszawskim czy walce z komunistycznym jarzmem. O nich bezwzględnie należy pamiętać. Ale teraz czuję, że wreszcie możemy nieco odsunąć nasz polski zwyczaj szczególnego kultywowania narodowych porażek i niech dzisiejszy przykład stanie się regułą. Dzień dwudziestego siódmego grudnia jak najbardziej godnie do tego przystaje. Czcimy zwycięskie Powstanie Wielkopolskie z lat tysiąc dziewięćset osiemnaście do tysiąc dziewięćset dziewiętnaście. Powstanie, które miało nie tylko znaczenie lokalne tu w Wielkopolsce i na Kujawach, ale przyczyniło się również do ukształtowania granic drugiej Rzeczypospolitej. Wpłynęło na postanowienia konferencji pokojowej zakończonej podpisaniem przez narody Traktatu Wersalskiego i przez świetnie zorganizowane, bitne wojska wielkopolskie miało ogromny wpływ w ostateczny sukces wojny polsko-bolszewickiej dwudziestego roku. Dziś pamięć o Powstaniu Wielkopolskim wreszcie przestaje być peryferyjna. Powstanie Wielkopolskie staje się już nie częścią polskiej historii wśród wielu wydarzeń końca drugiej i początków trzeciej dekady dwudziestego wieku, ale usadawia się w samym jej centrum. Jakże ważnej, bo historii walki o niepodległość ojczyzny, walki zakończonej wielkim sukcesem. W tym szczególnym momencie chciałbym podkreślić jeszcze jedną istotną rzecz, ważną szczególnie dla nas, dla licznie tu zgromadzonego środowiska rodzin powstańczych, dla nas, dla Towarzystwa Pamięci Powstania Wielkopolskiego z lat tysiąc dziewięćset osiemnaście do tysiąc dziewięćset dziewiętnaście, organizacji, która od kilkudziesięciu lat te środowiska reprezentuje i zrzesza. Kiedy towarzystwo powstawało w Poznaniu niemal trzydzieści dwa lata temu, było pierwszym i przez długie lata w zasadzie jedynym głosem, które mówiło o godnym uczczeniu Powstania Wielkopolskiego i powstańców poprzez formalne ustanowienie dnia dwudziestego siódmego grudnia świętem o randze państwowej.
Była to jedna z najważniejszych idei naszej organizacji. Myślę, że nawet najważniejsza idea. Gdy dwadzieścia trzy lata temu powstawał oddział towarzystwa w Bydgoszczy i tutaj, dokładnie w tym miejscu, dwudziestego siódmego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku po raz pierwszy towarzystwo po raz pierwszy współorganizowało z miastem Bydgoszcz uroczystość rocznicową, ta idea ponownie tutaj wybrzmiała. Życzyli sobie tego synowie i córki powstańców, życzyli powstańcy wnukowie i prawnukowie, dopominali się tego wszyscy zaangażowani w działalność naszego towarzystwa w Bydgoszczy i dziesiątkach kół rozsianych po całym województwie. Dzisiaj wielu przedstawicieli towarzystwa i kół z terenu województwa jest również z nami tutaj. Tak pięknie uczczona przed trzema laty setna rocznica wybuchu Powstania Wielkopolskiego puściła w ruch koło tej historii, której jesteśmy świadkiem. Wcielenia w życie idei ustanowienia Narodowego Dnia Zwycięskiego Powstania Wielkopolskiego. Historia, która właśnie dzisiaj zatacza tutaj w tym miejscu koło. Przez ostatnie lata nasza idea stała się wspólną ideą samorządów regionu wielkopolsko-lubusko-kujawskiego. Idea ta złączyła we wspólnym działaniu również instytucje państwowe, takie jak Instytut Pamięci Narodowej, Muzea Państwowe i Samorządowe. W połowie tego roku tysiące mieszkańców także Bydgoszczy i ziemi kujawsko-pomorskiej podpisało się pod petycją do prezydenta trzeciej Rzeczypospolitej o podjęcie inicjatywy złożenia w parlamencie projektu ustawy, którą na końcu, co podkreślę, jednomyślnie przyjęli posłowie i senatorowie. Za to nasze środowisko mówi dziękuję. Dziękuję też wszystkim tym, którzy od dziesiątek już lat nie zapominają o Powstaniu Wielkopolskim i powstańcach, spotykając się tutaj, w kościele garnizonowym parafii wojskowej pod wezwaniem Matki Bożej Królowej Pokoju oraz pod grobem nieznanego powstańca wielkopolskiego. Panie prezydencie, szczególnie dziękuję miastu, które od lat dba o to wyjątkowe miejsce i o pamięć o powstaniu i powstańcach wielkopolskim. Dziękuję też panu wojewodzie, dziękuję również panu marszałkowi, bo kiedy jesteście potrzebni, was także nie braknie. Dziękuję harcerzom, nauczycielom, uczniom szkół regionu, dziękuję również służbom mundurowym, Straży Miejskiej, Policji oraz Wojsku Garnizonu Bydgoszcz. Bez waszej pomocy i waszego uczestnictwa nie wyobrażamy sobie tego święta. Święta upamiętniającego zwycięskie powstanie wielkopolskie z lat tysiąc dziewięćset osiemnaście do tysiąc dziewięćset dziewiętnaście oraz powstańców. Cześć i chwała bohaterom. Cytując słowa Marsylianki Wielkopolskiej, pieśni powstałej kilkadziesiąt lat temu na cześć powstańców i powstania wielkopolskiego. Cześć powstańcom, sława.
Szanowni kombatanci, szanowni państwo, drodzy bydgoszczanie.
Dopóki mamy wiarę w naszą sprawę i niezłomną wolę zwycięstwa, zwycięstwo nie będzie nam odmawiane. Te słowa Winstona Churchilla, choć wypowiedziane wiele lat po wydarzeniach, które dziś wspominamy, mogłyby stać się powstańczą dewizą. Powstanie Wielkopolskie było bowiem jednym z tych nielicznych powstań w dziejach naszego kraju, które zakończyły się zwycięstwem. Dzięki determinacji i odwadze Wielkopolan oraz ich gotowości do walki o niepodległą, możliwe było odzyskanie zagarniętych przez zaborcę ojczystych ziem i scalenie odradzającej się po latach niewoli Rzeczpospolitej. Wydarzenia sprzed stu trzech lat uczą nas dzisiaj, że nawet w obliczu silniejszego wroga każdą walkę można wygrać, jeśli tylko nie braknie nam wiary w słuszność bronionych ideałów. Nasi przodkowie ponad wiek temu walczyli o suwerenną Polskę, powierzając w nasze ręce wolność i niepodległość, niczym najcenniejszy dar, bo okupiony nierzadko własnym życiem. W wymowny sposób świadczy o tym również grób nieznanego powstańca, przy którym dziś się tutaj gromadzimy. Ciężko ranny powstaniec, który zmarł w szpitalu wojskowym w Bydgoszczy, nie odzyskawszy przytomności, to tylko, to tylko jedna z wielu ofiar, których poświęcenie nie może pójść na marne. Warto o tym pamiętać również dzisiaj, w obliczu nowych, rodzących się na świecie totalitaryzmów i społecznych niepokojów. To od naszych decyzji i zaangażowania w odpowiedzi na wyzwania, które niesie nam współczesność, zależeć będzie przyszłość naszej ojczyzny, jej bezpieczeństwo i uznanie poza granicami. Dzisiejsze wybory zdecydują o tym, jaką Polskę przekażemy jutro naszym dzieciom i wnukom. Powstańcy wielkopolscy, których pamięć wciąż jest w nas żywa, zdali swój egzamin z patriotyzmu. Zdali go również obrońcy ojczyzny walczący z hitlerowską i sowiecką nawałą w czasie drugiej wojny światowej oraz wspomniani w tym szczególnym roku bydgoskiego marca osiemdziesiątego pierwszego roku uczestnicy wydarzeń sprzed czterdziestu lat. Zapatrzeni zatem we wzór bohaterów, którzy zapisali chlubne karty naszej najnowszej historii, miejmy zawsze świadomość ceny, jaką przyszło nam zapłacić naszym przodkom za suwerenną i niepodległą Rzeczpospolitą. Niech pamięć o nich zawsze kształtuje nasz szacunek i miłość do ojczyzny oraz dumę z osiągnięć tych, którym ją zawdzięczamy. Oby nam również nigdy nie zabrakło odwagi, by stawać w obronie Polski, jeżeli kiedykolwiek ponownie zagrożony będzie dany nam przed laty cenny dar, dar wolności. Dziękuję bardzo.
Panie Marszałku, Panie Prezydencie, Panie Prezesie, Panie Naczelnik, Panie Pułkowniku, Szanowni Państwo.
Powstanie Wielkopolskie połączyło mieszkańców ziem zaboru pruskiego, którzy dwudziestego siódmego grudnia tysiąc dziewięćset osiemnastego roku ruszyli w bój o niepodległość. I także dzisiaj Powstanie Wielkopolskie łączy nas, mieszkańców województw wielkopolskiego, kujawsko-pomorskiego i lubuskiego. Pamiętamy i oddajemy hołd bohaterom wydarzeń sprzed ponad stu lat. Dzięki nim kolebka polskiej państwowości wróciła w granice odrodzonej Rzeczpospolitej. Dzisiejszy dzień jest szczególny, bo po raz pierwszy rocznicę wybuchu tego zrywu obchodzimy jako Narodowy Dzień Zwycięskiego Powstania Wielkopolskiego. Dzięki inicjatywie lokalnych środowisk patriotycznych powstał projekt stosownej ustawy. Pan prezydent Andrzej Duda podpisał ją i w ten sposób zyskaliśmy święto państwowe, które upamiętnia ten antypruski i zarazem propolski zryw. Zryw zakończony bezapelacyjnym zwycięstwem. Łączy nas duma i wdzięczność dla powstańców wielkopolskich. Uznanie Dnia Wybuchu Powstania Wielkopolskiego za ogólnonarodowe święto jest wyrazem hołdu państwa polskiego dla tego doskonale przygotowanego i przeprowadzonego czynu zbrojnego. Bez niego odrodzonej ojczyźnie brakowałoby serca w postaci ziem i miast związanych z początkami polskiej państwowości, jak na przykład Poznania, Gniezna czy też Kruszwicy. Świętując Narodowy Dzień Zwycięskiego Powstania Wielkopolskiego, chylimy głowy przed bohaterstwem i ofiarą jego uczestników, szczególnie tych poległych w boju. Pamiętamy też o weteranach powstania. Wielu z nich za udział w antypruskim zrywie zapłaciło życiem w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku podczas dokonywanych przez Niemców zbrodni. Szanowni Państwo, dziękuję bardzo organizatorom dzisiejszych obchodów. Słowa uznania kieruję również dla lokalnych, tutaj do lokalnych historyków, muzealników, rekonstruktorów, harcerzy, wszystkich środowisk patriotycznych, które pamiętają o powstańcach z lat tysiąc dziewięćset osiemnaście do tysiąc dziewięćset dziewiętnaście. Cześć i chwała bohaterom. Cześć i chwała powstańcom wielkopolskim. Dziękuję.
Szanowni kombatanci, drodzy potomkowie powstańców wielkopolskich, szanowni Państwo.
Powstanie Wielkopolskie wspominamy dziś z dumą jako zryw niepodległościowy, który przyniósł wolność regionowi pozostającemu przez górą sto dwadzieścia lat pod pruskim zaborem. W skomplikowanej sytuacji politycznej końca roku tysiąc dziewięćset osiemnastego Wielkopolanie, zainspirowani wizytą wybitnego artysty i polityka Ignacego Jana Paderewskiego, chwycili za broń i wywalczyli niepodległość. Walki toczyły się na terenie całej Wielkopolski, a zginęło w nich dwa tysiące powstańców. Coroczne obchody rocznicy wybuchu powstania były zawsze wspomnieniem jednego z najważniejszych wydarzeń w historii regionu, a jednocześnie pozwalały przywołać emocje towarzyszące odzyskaniu niepodległości, dumę z dokonań ojców i dziadów, satysfakcję z wielkopolskiej skuteczności, która dała zwycięstwo. Bardzo dbano, aby pamięć o tym zrywie niepodległościowym trwała także wśród mieszkańców całej Polski. Ta praca przyniosła wreszcie wymierny efekt, bo oto przed miesiącem, w dniu dwudziestego trzeciego listopada, w hotelu Bazar, w obecności działaczy Towarzystwa Pamięci Powstania Wielkopolskiego i władz samorządowych, prezydent Rzeczypospolitej Polskiej podpisał ustawę ustanawiającą nowe święto państwowe, Narodowy Dzień Zwycięskiego Powstania Wielkopolskiego. Chciałbym przy tej okazji wyrazić satysfakcję z aktywnego udziału także samorządu naszego województwa w dorocznych obchodach rocznicy wybuchu Powstania Wielkopolskiego, bo wpisywały się one zawsze w istotny sposób w całokształt obchodów odzyskania przez Polskę niepodległości na ziemi kujawsko-pomorskiej. Pamiętajmy, że bohaterski zryw mieszkańców Poznania, a potem całej Wielkopolski, przesądził o powrocie do wolnej Polski także znacznej części ziem obecnego województwa kujawsko-pomorskiego, w tym Bydgoszczy, która po stu czterdziestu ośmiu latach pruskiej niewoli wróciła do macierzy. Nie od rzeczy będzie jednak dziś przypomnieć także, iż powstanie nazwane później Wielkopolskim szybko ogarnęło też Pałuki i Krajnę, między innymi Żnin, Łabiszyn i Szubin. Najważniejsze miasto Kujaw Zachodnich, Inowrocław, wyzwolony został z niemieckiej niewoli po krwawej walce powstańców dowodzonych przez podporucznika Pawła Cymsa już w dniu szóstego stycznia tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku. Wcześniej w rękach powstańców znalazły się Barcin, Piechcin i Kruszwica oraz cały szereg mniejszych miejscowości. Uczcijmy więc dziś także pamięć mieszkańców miejscowości wchodzących dziś w skład naszego województwa, którzy niemal jednocześnie z rodakami z Wielkopolski chwycili za broń, by zrzucić jarzmo pruskiego zaborcy.
Przypominając o tym, chciałbym podkreślić, że traktujemy tu na Kujawach i Pomorzu Powstanie Wielkopolskie lat tysiąc dziewięćset osiemnaście do tysiąc dziewięćset dziewiętnaście jako część naszej wspólnej polskiej drogi ku wolności, bowiem wolnościowe aspiracje podzielali wówczas Polacy z wszystkich regionów, nie tylko Wielkopolanie. Dziś nie ma już wśród nas powstańców, ale my także mamy jako kolejne pokolenie bardzo ważny obowiązek do zrealizowania. Mamy przypominać, że istnieje coś takiego jak etos służby Polsce. Oby nie zabrakło nam w tej służbie cierpliwości i pokory. Obyśmy potrafili jednoczyć się nie tylko w obliczu zagrożenia, ale i gdy trzeba wspólnie wznosić gmach naszej ojczyzny, bo dziś budujemy ją na fundamentach, które zostawili nam nasi poprzednicy. Cześć i chwała powstańcom wielkopolskim.